Przy ulicy Hodowlanej budowany jest zakład produkcji aparatury kontrolno-pomiarowej. Na zakupionej od miasta ponad 5-hektarowej działce przy ulicy Hodowlanej firma Aplisens, zajmująca się produkcją aparatury kontrolno-pomiarowej, rozpoczęła budowę swojego zakładu. Zakład funkcjonował będzie na terenie Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej podstrefa Radom.
Firma Aplisens, firma, która powstała w 1992 roku, firma zajmująca się produkcją aparatury kontrolno-pomiarowej i automatyki. Firma, która nie jest tylko i wyłącznie producentem, ale również wytwarza myśl, to co jest bardzo istotne w przypadku naszego miasta, ale i w ogóle polskiej gospodarki. Cieszymy się, bo ta inwestycja będzie zlokalizowana na działce 5-hektarowej. Wartość tej inwestycji to ponad 30 milionów złotych. No i oczywiście zatrudnienie. Mamy nadzieję, że radomski rynek pracy będzie umiał odpowiedzieć na to zapotrzebowanie.
W pierwszym etapie w nowym zakładzie zatrudnienie znajdzie ponad 100 osób. Zakład ruszy na początku 2014 roku.